Siemanko widzowie, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z Stumble Guys. To jest nowa seria i dzisiaj będziemy sobie grać. Już trochę grałem, nawet zebrałem jednego skinka, takiego. No. 50 klejnotów, ale super. Do zyskania. Nie wiem, czy to ten. Dobra. No i my już nie przedłużamy, tylko przejdźmy do odcinka ogólnie. Nowa seria, nowe gry, tak. Znaczy nowa gra, no. Stumble Guys spodobał mi się, ale pamiętajcie, z Fall Guysa też będą odcinki. No. I przepraszam was za te dwudniowe przerwy. No ale nie chciało mi się nic robić totalnie przez ten upał i w ogóle. Ej, kto miał u siebie gdzieś, u siebie w miejscowości powyżej 30 stopni, nie, 35, ten da łapkę w górę. Zobaczmy, ile jest takich osób. Ja nie mogę, bardzo długo się włącza. No już. No i subskrybujcie, lajkujcie, bo to strasznie rozwija kanał. Pamiętajcie. WPADAJCIE na kanał Wiktora, bo jest nowa seria z otwieranie tu Gum Turbo jakaś, tylko jeszcze nie widziałem. No. Mam przerwę od YouTube'a. Można powiedzieć. No ale może oglądam, ale nie nagrywam. Ale takie przerwy na nas we wrześniu albo w roku szkolnym po prostu będą się pojawiały. I nie ma, jutro będzie, dzisiaj jedynie będą dwa odcinki i tyle. Będzie odcinek z Fortnite'a. No. Szybko. O, mam coś, widzowie. Tylko już zakręciłem. Ile takie kosztuje? 20 euro to gdzieś tak 100 zł. Plus ponad 100. 2 euro. Dobra, nie chcę kupować. Dobra, zagrajmy jeszcze w ogóle, bo to fajna gierka ogólnie. To w nią gra, zostawcie łapkę w górę. No. Zapraszam do gierki Stumble Guys. Bardzo fajna gierka. Znaczy, mi się podoba, naprawdę, mi się podoba. Tylko że teraz wszyscy w nią grają ogólnie. Wszyscy youtuberzy i w ogóle, nie? Za bardzo popularna jest ta gierka, więc będzie chyba dużo ludzi, dużo wyświetleń może będzie pod tym filmem. Jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to nie wiem. To kupuję za 2 euro te. To kupuję za 2 euro te klejnoty. No nie. Ogólnie zaraz będziemy grać z moim bratem. 16 akurat byłam. Przegram i będę 100 złotów. No. Chyba na telefonie ogólnie się płaci złotówkami. Jak rzeczy, bo mój brat ma i płaci, i jak chce coś na przykład kupić, no to płaci, musi, pokazuje mu na przykład 22 zł. Kurde. Bo ja znam tu chyba skrót. Nie wiem, czy to ta mapa.
Bo oglądam Bobo. Znacie youtubera Bobo? Nie wiem, czy znacie, czy nie znacie. Ale ja znam. Ja on gra w to. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, lecimy do finału, lecimy do finału, widzowie, lecimy do finału. Albo nie, ja wyjdę. Zaraz. Albo na szybko. Aha. A może wygram. Dobra, tak. Chyba jeszcze nie odpadł. Ło, chciałbym wygrać naprawdę. Ło, ło, ło. Dobra, mamy. Mamy. Nie. I nie żyje. Dobra, wychodzimy. Poczekaj, Kuba. Kuby nie będziecie słyszeć. Grupa stwórz. Kod do grupy to 98. 98. Pisałeś już?
8,
5 8 3.
8,
No.
O,
Dołącz. Dobra. I daj zagrać. Zagraj.
K,
Kuba!
Musimy od nowa. Już od nowa. Od nowa. Od Kuba nowy! Tracimy czas. 9, 5,
8, 1, 5,
6, 5, ło.
6, 5,
706. 706.
7, 0, 6.
No, zagraj. No.
Jak?
Zostaw, zostaw. Gramy już. No i teraz gramy z moim bratem. Nie wiem, czy będzie odcinek dzisiaj z Fortnite'a, naprawdę nie wiem. Nie, nie robię, bo nie będzie mnie do środy ogólnie.
Ja robię.
Nie będzie mnie do środy. Widzowie najlepsi. Dobra, dobra. Ale to zawadza. Gdzie? Mój brat gdzieś jest. Mam ogólnie 45 pingów. O nie. Chyba kończymy ten odcinek, widzowie. Poczekajcie. Chcę zobaczyć, co tu jest. No i żegnamy. I tyle, no. Kończymy ten odcinek. Eleczko i pa!